Hej wszystkim, zwłaszcza Retro Marcin, Tomek, Retro Raven oraz wszyscy retromaniacy, którzy na hasło, że dzisiaj do mnie przychodzi paczka z Niemiec z różnymi, jak się pewnie domyślacie, retro sprzętami, nie będę jeszcze mówił jakimi, to padło hasło, że to nie można tak otworzyć, to trzeba zrobić unboxing, a najlepiej, żeby to nagrać. Ja nigdy w życiu tego nie robiłem. Będzie mój debiut. Nagrywany telefonem, więc pewnie jakość też będzie średnia. Nie liczcie na jakieś tam fajerwerki i tak dalej. Będę po prostu otwierał pudło i zobaczymy, co tam jest. Jak już wszystko wyjmę, to pewnie zrobimy jakiś stop. Spróbuję podłączyć sprzęt i pokażę, czy działa. No jeżeli w ogóle, czy to jest sprzęt, bo zawsze jest ryzyko, że przyszło coś innego. No ale dobra. Słowo się rzekło, to start. Czy zobaczę, czy w ogóle widać to, co ja robię. Mam nadzieję, że coś tam będzie widać. Będę też trochę mówił. No, gruba. Nożyk. Nówka sztuka, ale i tak widzę, że ma trochę problemy z niektórymi tutaj z tą taśmą, bo zapakowane, nie powiem, bardzo, bardzo solidnie. Staram się delikatnie, żeby niczego nie uszkodzić. No, zobaczymy. Dobrze. Tak. No, jakiś, jeszcze tutaj widzę jakiś element. No dobra. Chowam nożyk, żeby już tutaj ewentualnie szkód nie narobić. I co my tu mamy? Zabezpieczone gazetami. Nie wiem, czy było widać.
Ale pudełko wygląda ładnie. Zaraz będziemy je odfoliowywać. No, nic słabo widać. No dobra. Pierwsza rzecz wygląda w ten sposób. Raven nie chciał mi sprzedać, mimo że ma dwie, no więc musiałem w ten sposób pozyskać. O! Mam nadzieję, że na telefon mi nie upadnie. Dobra. Tylko nie wiem teraz, czy bardziej wyjmować, rozpakowywać, czy wyjąć wszystko. Nie, może wyjmijmy na razie tą stację. Może jakoś zrobię tak, żeby też było widać, co ja robię. No widzicie, nie mam doświadczenia w unboxingach. W ogóle nie było to w planach. Jest to totalnie na spontanie, że tak powiem, nagrywane. Staram się też to zrobić w miarę szybko, bez jakiegoś tam przeciągania ponad normę. I Tomek, tak jak rozmawialiśmy, widziałem te dyskietki, całą, że tak powiem, kolekcję, którą masz. Myślę, że jeżeli stacja nam się uruchomi, no to będziemy mieli, że tak powiem, możliwość potestowania i samej stacji, i Twoich dyskietek. No, teraz widać, że pudełko ma pewne tutaj mankamenty, ale bardziej mimo wszystko interesuje mnie jednak, jak wygląda zawartość tego pudła. Może na chwilę wezmę telefon w rękę. O, najgorszy jest ten chyba fragment. O, tutaj jest rozerwany. Myślę, że tu jakaś chyba taśmą jakoś spróbujemy podkleić. Styropian. No, muszę jednak odłożyć teraz telefon. Kurczę. Chyba zrobię w ten sposób, że przełożę stację po prostu obok. Może tak będzie widać. No, nie gwarantuję, że będzie wszystko elegancko widać.
Pudło na razie odkładam. No i zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tak, mamy kabelek do podłączenia atarynki. Mamy zasilacz. O. I mamy stację. Spróbuję ją. Zaraz ją postawię może tutaj na stole i pooglądamy, jak ona wygląda. Styropian na razie odłożymy. Więc tak, tu jest ten srebrny pasek, nie wygląda źle. Albo ja nie widzę, albo nie ma nigdzie żadnych, że tak powiem, elementów połamanych. Tak na szybko to robię. Nie wiem, czy stacji w ogóle nie powinno się tak obracać, bo czy to tam głowicy nie zaszkodzi, więc więcej tego nie będę robił. Generalnie wygląda, że jest wszystko ok. Na szczęście nie jest pusta. Jest w niej jakaś dyskietka. Nie wiem, czy na niej cokolwiek jest. Będziemy mieli chwilę, potem można będzie to sprawdzić. Mechanizm wypychania dyskietki po podniesieniu głowicy działa. Także pierwszy element stoi tutaj. Myślę, że dobrze się będzie komponował razem czy z 1200, czy z 800. No to idziemy dalej. Co my tu mamy? Odstawię na chwilę telefon, więc pewnie będzie trochę mniej widać, jak będę się tam przekopywał. Ale Ale zabezpieczenie, powiedziałbym, super. Gruba tutaj taka piano gąbka, zafoliowane. No już chyba widać. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że już od pewnego czasu miałem taki plan, aby właśnie uzupełnić serię XL o brakujący komputer. No tutaj zaraz będziemy zdejmować folię, ale pudełko mi się wydaje, że wygląda lepiej niż jeżeli chodzi o stację dysków. Jestem zadowolony, bo mam 800, natomiast do 800 nie mam oryginalnego pudła. Pudło mam, ale do 65, którą zresztą dostałem w prezencie. No dobra. Wydaje się, że tutaj sobie poradzę jedną ręką, więc postaram się to jakoś tak sfilmować i przy okazji nic nie popsuć. Że trzymajcie kciuki, żeby ten nasz unboxing nie skończył się jakąś katastrofą. Ale pomalutku, pomalutku. Aha, dobrze, tu już nam się pudło z tej strony samo chce otwierać, więc może już zaraz na płasko, żeby nam w sposób niekontrolowany nic się nie tutaj nie wydostało. Może. Pewnie połowę z tego filmiku to pójdzie do wycięcia, bo nie wiem, czy będziecie chcieli oglądać podłogę. Ok. No tu zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o pudło, zobaczcie. Praktycznie, no, pewne uszkodzenie rogu, no ale to nie czepiajmy się. Sprawdzimy później, czy ten numer będzie zgodny z numerem komputera, ale to za chwilkę.
Teraz spróbuję go wyjąć, ale teraz to już się trochę boję, więc na chwilkę postawię telefon tak, niestety nie będziecie widzieć samego wyjmowania, ale tylko wysunę styropian to i go otworzę, to Wam zaprezentuję, jak się co tutaj jest. Dobra. A zatem mamy, o, widzę, że tutaj nawet dodatkowe zabezpieczenia do transportu. Bardzo, bardzo fajnie. Dobrze to świadczy o tutaj wysyłającym. O, to a propos, Marcin, kabel, co narzekałeś, że ci się popsuł, potem ci dosyłali. Zobacz, to mam dokładnie ten sam pod antenówkę, aczkolwiek do CRTK raczej nie będę z niego korzystał. Niestety już widzę, będę miał ten sam ból co przy 800, czyli brak o tutaj zaślepki, ale tutaj Ravenowi się przypomnę, że umawialiśmy się, że poratuje mnie taką zaślepką z drukarki 3D. Natomiast sam komputer, kurczę, słabo widzę, ale chyba mamy tą fajną klawiaturę, bo chyba jest śrubka. Także wygląda to dobrze. Aha, miałem sprawdzić numer. To może tak, połóżmy na miękkim. 31 392. No to zobaczmy, czy tak mamy tutaj na 31 392. Idealnie. Czyli numer nam się pokrywa, czyli to jest jego pudełko, nie jest jakieś tam dosztukowywane. I mamy Made in Hong Kong. Także wygląda że jest wszystko ok. O, na razie dwa sprzęty obok siebie. Tutaj 65, ale dzisiaj się skupimy na tych nowościach. I została jeszcze jedna rzecz. Została jeszcze jedna rzecz. No tu już widać, że pudełko nie ma nic wspólnego z oryginałem, ale jest to dosyć rzadki przedmiot. W tej chwili, jeżeli nic się nie zmieniło, chyba nawet nie jest ani jedna aukcja na portalach typu OLX czy Allegro w tej chwili dostępna. Zobaczę, ale chyba mogę tak wysunąć. O, myślę, że już większość z Was wie, co to jest.
Dzięki temu, nazwijmy to, urządzeniu, nasze Atari 600 XL powinno działać tak jak 800. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało po podłączeniu. Muszę jednak chyba dwoma rękami, więc spróbuję to jakoś tak. Mam nadzieję, że będzie coś widać. No i chyba, powiem szczerze, nigdy nie miałem takiej pamięci, że tak powiem, w czasach, kiedy używałem na co dzień naszą atarynkę, ale chyba tak to powinno działać. Czyli po prostu energicznym ruchem wsuwamy. O. Tak to wygląda. Tutaj bym chyba zrobię stop. Za chwilkę spróbuję podłączyć kable, podłączyć sprzęt pod telewizor. Ładnych parę godzin odczekałem, żeby sprzęt miał temperaturę domową, bo to jednak kurier, jednak przesyłka. No i spróbujemy włączyć. Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie. Do zobaczenia.